Szczelina w betonie. Autor Marcin Siepak. Spokojna listopadowa noc dobiegała końca. Deszcz miarowo stukał o szyby, przypominając dźwięk odległego bębna. Otworzył oczy powoli. Miał piękny sen. Czuł, jak górzysty wiatr muska jego twarz, a on podziwia, jak w oddali majaczy szczyt Mont Blanc. Śniły mu się jego kochane Alpy. Miejsce, gdzie się wychował. Ten prawie trzydziestopięcioletni mężczyzna o szarych, piwnych oczach, dobrze zbudowany, z lekkim zarostem, uśmiechał się właśnie jak małe dziecko. Zerknął na zegarek. Dopiero pięć zero siedem. Ealing Broadway powoli budził się do życia, a do pracy w The Square Mile miał jeszcze cztery godziny. Jego myśli powędrowały z alpejskich szczytów w kierunku zadań, które czekały go dzisiaj w banku. Ta myśl o jego pracy była jak impuls. Nagle oczy zaszły mu mgłą, a uśmiech na twarzy zamienił się w grymas bólu, narastający jak fala przypływu, przeszywający skronie, ból nie do zniesienia. Znowu miał atak. Odruchowo sięgnął po buteleczkę z tabletkami, lecz strącił wizytówkę. Podniósł ją, był tam adres znanej bioenergoterapeutki, pani Ann. Zmęczonym, pełnym bólu wzrokiem spoglądał to na tabletki, to na wizytówkę. Tabletki problemu nie rozwiązywały, po nich mózg nie funkcjonował normalnie, był otępiały i ociężały, niesprawny do pracy. Wzrok znów powędrował na ten śmieszny, lśniący skrawek papieru, który dawał jednak cień szansy, nadziei, tak sprzecznej z jego naturą. Przecież on, bankier, zawsze twardo stąpał po ziemi, a tu jakaś magia, bioenergia, szarlataństwo. Rozejrzał się po swoim ciasnym, drogim mieszkaniu. Ten garnitur, który wisiał w szafie, kosztował majątek. Ciężka praca, godziny spędzone nad ekranami, stres, który pożerał go od środka. Wszystko to ledwie starczało, by utrzymać tę iluzję sukcesu. Iluzję, która nie ogrzewała, nie cieszyła, nie dawała tchu. Tkwienie. To było jedyne uczucie, które pozostało. Muszę być bardziej produktywny. Muszę naprawić głowę, by się wyrwać z tego miejsca. Takie złudne były wtedy jego myśli. Podjął decyzję. Spróbuję tego szaleństwa. Włożył swój najlepszy szary wełniany garnitur i wsiadł w metro. Dojechał na Trafalgar Square, który powoli budził się do życia, wypełniając ludźmi. Krople deszczu ustąpiły nieśmiałym promieniom słońca, przebijającym się przez chmury. Skierował się ku wąskiej uliczce do małego gabinetu obok ezoterycznej księgarni Watkins. Drzwi otworzyła kobieta o twarzy naznaczonej życiem i niezwykle spokojnym spojrzeniu. Pani Ann.
Gdy przekroczył próg, jego oczom ukazało się małe pomieszczenie. Centralnym punktem był duży, okrągły dębowy stół, na którym spoczywała przezroczysta kryształowa kula, karty tarota oraz kilka ciężkich woskowych świec, które dawały światło. Tuż obok, niemal przyciągając wzrok siłą grawitacji, było szerokie, niskie łóżko, szczelnie okryte narzutą z grubej szarej wełny i gościnnie zapadającymi się poduszkami. Wszystko w tym pokoju, od zapachu topionego wosku i suchego piołunu po absolutną, gęstą ciszę, mówiło o miejscu, gdzie czas zwalnia, a uwaga zwraca się do wnętrza. Była to przestrzeń nie do mieszkania, a do bycia. Pani Ann nie pytała wiele. Wysłuchała jego zdawkowego wyjaśnienia o migrenach, o bezsilności lekarzy, o tym, że głowa nie działa. Dobrze, proszę się położyć, spróbować zamknąć oczy i spokojnie oddychać, wskazała na łóżko. Zapach szałwi wypełnił powietrze. Poczuł, jak jej dłonie unoszą się kilkanaście centymetrów nad jego ciałem. Nie dotykały one skóry, a jednak czuł dziwne mrowienie i lekkie łaskotanie. Jej prawa dłoń zawisła nieruchomo nad czubkiem jego głowy jak kotwica, podczas gdy lewa, niczym czuły sensor, rozpoczęła powolny, namierzający ruch w dół. Czuł się jak obiekt skanowany przez niewidzialny instrument. Lewa dłoń pani Ann sunęła powoli, z intencjonalną pewnością i co kilka sekund zatrzymywała się, jakby wyczuwając opór niewidzialnej dla oczu materii. Pierwszy przystanek był nad jego czołem, tuż nad nasadą nosa, gdzie zebrało się całe napięcie migreny. Zatrzymała się tam na długą, skupioną chwilę. Następnie niespiesznie skierowała się w dół, by nagle zawisnąć nad jego gardłem, jakby chciała rozluźnić zaciśnięty węzeł niewypowiedzianych słów. Kolejne miejsce, gdzie zatrzymała się jeszcze dłużej, było okolicą jego serca. Tu dłoń lekko zadrżała, a on poczuł nieoczekiwane głębokie ukłucie smutku, które natychmiast ustąpiło. Ręka przesunęła się dalej w dół brzucha, zatrzymując się jeszcze parę razy przy mniejszych, niewidzialnych zaporach. Nagle pani Ann gwałtownie cofnęła obie dłonie. W powietrzu zawisło napięcie, gęste i namacalne, jak przed burzą. Czuł, jak dziwna, ciepło-chłodna energia przeszywa go na wylot, od stóp do głów, wypierając z mięśni zakorzeniony skurcz. Zamknął oczy, a w jego umyśle pojawiło się wrażenie lekkiego wirowania, oderwania od łóżka.
Przestraszony tym oderwaniem, instynktownie wrócił do ciała z lekkim wstrząsem, jak po przespanej drzemce. Gdy otworzył oczy, zobaczył, jak jej dłonie wykonują ostatnie, szybkie, koliste ruchy, jakby zawijały i zbierały niewidzialną, ciężką przędzę z nad jego głowy. Cisza w pokoju była teraz inna, głęboka, oczyszczona, a ból głowy zniknął. Nie stłumił się, nie stępiał. Po prostu go nie było. Pozostała po nim jedynie pamięć i niezwykła, szklana czystość w skroniach. Co się stało? Spytał, a jego własny głos zabrzmiał obco, spokojniej niż pamiętał. Cóż, odparła pani Ann, wycierając dłonie o lnianą ściereczkę, jakby zdejmowała z nich niewidzialny pył. Tymczasowo usunęłam blokady, rozluźniłam węzły, które zacisnęły się w twoim polu, ale one powrócą. Jej spojrzenie było twarde, pozbawione iluzji. Wyczuwam u ciebie napięcie, które nie jest zwykłym stresem. To jest tęsknota. Czuję to jak szczelinę w twojej aurze, jakbyś nie był we właściwym miejscu. A może jesteś tam, gdzie nie powinieneś być? Tęsknisz za czymś? Zapadła cisza, w której słychać było tylko syk dopalającej się świecy. On oparł głowę o poduszkę i zamknął oczy, jakby zaglądając do środka. Tak, wyszeptał w końcu, nie otwierając powiek. Czasami śnię o moich górach, o moich Alpach. Pani Ann pochyliła się lekko. Jej głos stał się jeszcze cichszy, ale każde słowo miało ciężar ostatecznej diagnozy. Być może powinieneś do nich wrócić. To nie jest tylko rada. Ja tego nie myślę. Ja to czuję. W tobie. Twój duch jest tam, gdzie czyste powietrze i górskie szczyty, a nie pionowe ściany szklanych biurowców. A twoje ciało tu, w tej klatce z betonu i świateł, choruje z rozłąki. Czuję, że wiesz, że powinieneś wrócić. Problem nie leży w twojej głowie, młody człowieku. Leży on w twoim sercu, które bije w niewłaściwym miejscu. I wiem, że wrócisz. Wstał i wyszedł, a drzwi gabinetu zamknęły się za nim z cichym, ostatecznym stuknięciem. Ciężar jej słów szedł za nim krok w krok, gęstszy od londyńskiej mgły. Wiem, że wrócisz. A jaki los go spotkał, drogi czytelniku? Ta historia ma dwa zakończenia. Dwa równoległe ścieżki wyrastają z tego samego punktu na Trafalgar Square. Wybór należy do niego, ale czy na pewno? Wolna wola i wolny wybór. Jaka może być różnica? Zakończenie pierwsze. Z nurtem.
Wrócił do swojego drogiego, ciasnego mieszkania. Przez tydzień chodził jak duch, a słowa pani Ann dudniły mu w czaszce głośniej niż kiedykolwiek migrena. Patrzył na wykresy giełdowe i widział linię trendów, ale jego wewnętrzny kompas wskazywał już tylko na południe. Strach był ogromny, paraliżujący, lecz teraz miał nazwę na to, co czuł – tęsknota. A tęsknota, gdy zostanie już rozpoznana, staje się potężniejsza niż strach. Podjął ryzyko. Rezygnacja. Oszczędności stopniały jak śnieg na wiosennym słońcu. Pojechał do Chamonix z jedną walizką i sercem w gardle. Zaczynał od zera, od noszenia bagaży, od sprzątania schronisk, od najprostszych kursów. Za każdym razem, kiedy miał wątpliwości i już miał wrócić do Londynu, coś szczęśliwego się na jego drodze pojawiało, a to odpowiedni ludzie, a to kursy za darmo, tak jakby kosmos o niego dbał. Czuł, że jest na właściwej ścieżce. Jego londyńska precyzja i umiejętność oceny ryzyka, wypaczona w świecie finansów, tutaj odzyskała swój prawdziwy sens, chroniła życie. Został przewodnikiem. Jego dni mierzyły się nie cyframi na ekranie, a wysokością zdobytych metrów, siłą wiatru, radością w oczach ludzi, których prowadził na dach Europy. Czas, który w banku dławił się w cyklicznych kwartałach, tu płynął rytmem pór roku i biciem jego własnego, spokojnego serca. Ból głowy stał się odległym wspomnieniem, echem dawnej choroby duszy. Odnalazł swój rytm. Odnalazł siebie. Zakończenie. Drugie. Przeciw. Wrócił do swojego drogiego, ciasnego mieszkania. Przez tydzień chodził jak duch, a słowa pani Ann dudniły mu w czaszce, ale z każdym dniem coraz ciszej, zagłuszane przez wewnętrzny monolog rozsądku. Szaleństwo, odpowiedzialność, kredyty, co sobie pomyślą. Złapał się kurczowo znanego brzegu, przekonany, że to stateczność, a nie tchórzostwo. Zapiął się jeszcze ciaśniej w swój wełniany garnitur. Pracował więcej, by zagłuszyć tęsknotę. Stres, ten cichy truciciel, sączył się dalej. Migreny wróciły ze zdwojoną siłą, ale on już nawet nie sięgał po wizytówkę pani Ann. Tłumił je coraz silniejszymi tabletkami, otępiając się dla właściwego funkcjonowania. Pewnego dnia, podczas kolejnego kryzysu na parkiecie, gdy cyfry na ekranie zatańczyły złowrogim tańcem, w jego głowie eksplodował nie ból, a cisza, ciemność.
Obudził się w szpitalu. Diagnoza: rozległy wylew. Pół ciała sparaliżowane, mowa niewyraźna. Jego bezpieczny świat runął w jednej chwili. Gdy wreszcie po miesiącach rehabilitacji mógł wyjechać, trafił nie do Chamonix pełen sił, ale do sanatorium w alpejskim kurorcie. Jego rodzina, pełna współczucia i troski, otoczyła go opieką. Siedział na tarasie w wózku inwalidzkim, owinięty kocem i wpatrywał się w te same szczyty, o których marzył. Mont Blanc majaczył w oddali, teraz nieosiągalny, wieczny i obojętny. Wiatr, który niegdyś miał go unosić, teraz musiał się zadowolić muskaniem drżącego koca na jego kolanach. Wrócił do swoich Alp, ale nie jako ich pan i przewodnik, tylko jako ich najsmutniejszy, schorowany widz. Kosmos wciąż wołał, ale on nie miał już siły, by odpowiedzieć. Dwie ścieżki, dwa życia. Jedna wiedzie pod górę przez strach ku oddechowi, druga w dół, przez rozsądek ku uduszeniu. Jego historia to nie opowieść o dobrym i złym zakończeniu, to lustro. To opowieść o cenie, jaką płacimy za banie się, a czasami po prostu trzeba posłuchać kosmosu, duszy i po prostu zwyczajnie nie bać się, podążając za głosem serca. A ty, mój drogi czytelniku, zaryzykowałbyś? Czy może byś tkwił? Stabilnie, aczkolwiek beznadziejnie. Jaka mogłaby być twa droga, gdybyś dziś obudził się o piątej zero siedem z bólem, który nie jest w głowie, a w sercu? I czy na pewno istnieje wolna wola? Jeśli ta historia do ciebie przemówiła i chcesz wesprzeć moje pisanie, zawsze możesz postawić mi wirtualną kawę. Link w opisie.